Jak widzicie, w końcu nadszedł ten uroczysty moment, w którym opuściłem piwnicę. Każdy z Was może się ze mną utożsamiać. Kiedy wychodzimy na świeże powietrze, trudno nie wpaść w zachwyt nad otaczającą nas rzeczywistością. Jednak co jeśli to, na co patrzymy, w rzeczywistości jest jedynie symulacją? Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie myśl o przebywaniu w symulacji wydaje się nieco niepokojąca. Musimy zatem zastanowić się nad jedną bardzo istotną kwestią. Czy istnieje możliwość wydostania się z symulacji? Każdy z nas słyszał o hipotezie symulacji. Propozycja jest taka, że cała obecna egzystencja, którą ludzie znają, w tym Ziemia i reszta wszechświata, może w rzeczywistości być sztuczną symulacją taką jak symulacja komputerowa. Hipoteza symulacji ma pokaźne grono zwolenników. Entuzjaści, tacy jak na przykład Elon Musk, wskazują zwykle na szybki rozwój gier komputerowych. Ich zdaniem, mając na uwadze progres technologiczny, podążamy trajektorią, w której w końcu będziemy posiadali gry, które będą nie do odróżnienia od rzeczywistości. Zdaniem Muska, jeśli ludzkość w przyszłości będzie w stanie stworzyć wiele symulowanych rzeczywistości, to statystycznie rzecz biorąc bardzo prawdopodobne jest to, że sami tkwimy w symulacji. Fizyk i kosmolog Max Tegmark wskazuje z kolei na ścisłe prawa i reguły fizyki jako możliwy dowód na to, że żyjemy w grze wideo. Jego zdaniem na przykład prędkość światła może reprezentować ograniczenie prędkości przesyłania informacji w sieci naszej symulacji. Entuzjaści wymieniają również efekt obserwatora, czyli sytuację, w której obserwacja wprowadza zmianę do zjawiska w małej skali. Przykładowo w mechanice kwantowej przed dokonaniem pomiaru układ istnieje w superpozycji stanów dozwolonych, a stan układu staje się znany dopiero po dokonaniu obserwacji. Zdaniem zwolenników hipotezy symulacji, nasza symulacja może zachowywać swoje zasoby i renderować pewne rzeczy tylko wtedy, kiedy wie, że na nie patrzymy. Innymi słowy, dokładnie tak jak w grach komputerowych. W dzisiejszym odcinku musimy jednak pójść o krok dalej. Przyjmijmy zatem pierwsze założenie, a mianowicie, że faktycznie żyjemy wewnątrz symulacji. Pojawia się zatem istotne pytanie, co teraz? Jeśli bowiem żyjemy wewnątrz symulacji, to warto zastanowić się nad tym, czy w ogóle jesteśmy w stanie się z niej wydostać. Istnieją tylko dwie możliwości. Albo jesteśmy w stanie tego dokonać, albo też pozostaje to absolutnie niemożliwe.
W tym momencie musimy także przyjąć kolejne, niepokojące dla nas założenie. Mianowicie ewentualne opuszczenie przez nas symulacji pozostaje wyłącznie w gestii twórców symulacji. Dla potrzeby rozważań nazwijmy takie osoby lub byty jako architekci. Fizyk Frank Hale wskazuje, że jeśli nasz wszechświat jest symulacją prowadzoną na jakimś superkomputerze w innym wszechświecie przez jakąś super zaawansowaną cywilizację, to tak naprawdę my w nim w ogóle nie istniejemy. Jesteśmy bowiem tylko symulowanymi ludźmi, a nie prawdziwymi ludźmi, prawdziwymi istotami z krwi i kości osadzonymi w bazowym fizycznym wszechświecie. Jeśli architekci postanowią wyłączyć swój superkomputer, to wówczas natychmiast znikniemy. Nie ma nas, którzy mogliby uciec przed symulacją, ponieważ tak naprawdę nie istniejemy w żadnym rzeczywistym wszechświecie. Jedynym sposobem, w jaki istniejemy, jest wyłącznie symulacja i dlatego nie możemy uciec przed symulacją, nawet jeśli zorientujemy się, że żyjemy wewnątrz symulacji. Niewątpliwie jest to bardzo niepokojąca perspektywa. Z jednej strony bowiem dokonalibyśmy wówczas wyjątkowego odkrycia, całkowicie zmieniającego nasze postrzeganie rzeczywistości. Jednak z drugiej strony nie byłoby już potem żadnej drogi wyjścia. Bez względu na to, jak bardzo byśmy się rozwinęli, to i tak nie bylibyśmy w stanie wydostać się z symulacji. Zupełnie tak samo jak ulubione postacie z naszych gier komputerowych nie są w stanie opuścić komputera i pojawić się obok nas, aby uścisnąć nam dłoń. Jeśli zatem architekci byliby nieczuli, to nigdy nie opuścilibyśmy symulacji. Opuszczenie symulacji byłoby zatem możliwe wyłącznie za aprobatą architektów. Istnieje zatem kilka hipotetycznych możliwości, a każda z nich opiera się na empatii twórców. Architekci musieliby zatem zostawić furtkę dla symulowanych istot, aby te mogły opuścić symulację, po czym pojawić się w bazowym wszechświecie. Wyjście z symulacji mogłoby być swoistą nagrodą dla symulowanych istot za ich dokonania w symulacji lub na przykład za odkrycie, że żyją w symulacji. Cała sytuacja mogłaby wyglądać następująco. Architekci budują potężną symulację, wpisują w nią podstawowe prawa fizyki, po czym obserwują rozwój wszechświata, powstawanie gwiazd i planet oraz życia. Na wielu planetach życie rozwinęłoby się do formy inteligencji, co z kolei skutkowałoby powstawaniem cywilizacji, tak jak w przypadku Ziemi. Architekci monitorowaliby zatem rozwój takich istot, w ogóle w nie nie ingerując, a jedynie czekając na dalszy rozwój wydarzeń. Istoty, takie jak na przykład ludzie, dokonywałyby rozwoju naukowego poprzez obserwacje i eksperymenty. W pewnej chwili doszłoby do przełomowego punktu, w którym ludzie poprzez jakieś działanie odkryliby, że żyją wewnątrz symulacji.
Jak wskazuje Hale, wówczas architekci mogliby się z nami skontaktować, wprowadzając do symulacji nieoczekiwane zdarzenia, które naruszają prawa fizyki symulacji. Na przykład w każdym domu na Ziemi mogłaby nagle jednocześnie pojawić się książka, która opowiada o tym, że jest to symulowany wszechświat zarządzany przez zaawansowane istoty w jakimś określonym celu. Alternatywnie, symulatory mogą natychmiast wszczepić wiedzę o tym, że jesteśmy w symulowanym wszechświecie do mózgu wszystkich ludzi. Albo też po prostu pojawiłyby się awatary architektów, które by nas o tym poinformowały. Każdy człowiek mógłby zostać zobligowany do podjęcia decyzji, czy chce wówczas pozostać w symulacji, czy też może raczej chce ją opuścić. Hale wskazuje na taką ewentualność, w której symulatory architektów postanowiłyby stworzyć prawdziwą fizyczną istotę, na przykład robota lub istotę biologiczną, w swoim prawdziwym wszechświecie, a następnie wypełnić tę nowo stworzoną istotę w ich wszechświecie wszystkimi naszymi wspomnieniami z symulacji. Wtedy my z symulacji moglibyśmy żyć i wchodzić w interakcję z architektami w ich bazowym wszechświecie, zostając niejako przeniesieni z symulacji do bazowej rzeczywistości. Nasze ja z symulacji przestałoby istnieć, a zaczęłoby życie we wszechświecie matce. Istnieje także inna, bardziej złowieszcza ewentualność. Pierwszy model zakłada bowiem, że każdy z nas miałby możliwość opuszczenia symulacji. Być może jednak architekci byliby zainteresowani wyłącznie wybrańcami. Druga ewentualność zakłada, że nawet jeśli ludzie lub inne istoty odkryłyby, że żyją w symulacji, to architekci i tak by nie zareagowali. Wyjściem z symulacji byłaby bowiem dopiero śmierć. Po śmierci danej osoby architekci posiadaliby cały wykaz jej życia oraz wszystkich dokonań zapisane w kodzie, po czym arbitralnie mogliby decydować, czy chcą przenieść taką osobę do bazowej rzeczywistości, czy też może unicestwić kod na zawsze. Przypominałoby to poniekąd religijne koncepcje sądu ostatecznego, kiedy różni bogowie dokonywali osądu ludzi na podstawie ich działań za życia. Architekci mogliby się zatem kierować po prostu sympatią do wybranych jednostek, albo też awans do ich wszechświata uzyskiwałyby jednostki wybitne w kwestii wiedzy naukowej oraz dokonanych odkryć, lub też takie, które odznaczały się dużą empatią i niosły pomoc innym istotom. Z drugiej jednak strony architekci mogliby na przykład chcieć awansować osoby sprytne, przebiegłe czy cwane, niekoniecznie kierując się akurat rozróżnieniem na to, co my nazywamy dobrem i złem, lub też ich odkryciami naukowymi. Śmierć mogłaby być zatem dopiero początkiem egzystencji w bazowej rzeczywistości, a nie faktycznym końcem istnienia.
Trzeci wariant zakłada z kolei określony punkt albo wydarzenie w symulacji, do którego dotarcie pozwalałoby na jej opuszczenie. Niewykluczone, że architekci umieściliby gdzieś swoiste drzwi albo portal przenoszący z symulacji do ich wszechświata. Byłaby to zatem forma reżyserowanej ucieczki z symulacji. Istoty takie jak ludzie musiałyby zatem podjąć określone ryzyko. Przykładowo architekci mogliby umieścić wyjście z symulacji we wnętrzu czarnej dziury. Po wpadnięciu do czarnej dziury każda istota zostałaby w istocie przeniesiona do bazowej rzeczywistości, a jej wszystkie wspomnienia oraz świadomość zostałyby przeniesione do biologicznego ciała we wszechświecie architektów. Można sobie zatem wyobrazić scenariusz, w którym kilku najodważniejszych śmiałków podejmuje się takiego wyzwania i udaje się statkiem kosmicznym do wnętrza czarnej dziury, nie wiedząc tak naprawdę, czy nie jest to czasem misja samobójcza, czy też może podróż do wszechświata matki. Alternatywnie architekci mogliby wymyślić taki punkt lub takie wydarzenie, do którego dotarcie byłoby możliwe wyłącznie przy współpracy międzygatunkowej najpotężniejszych cywilizacji we wszechświecie. Przedstawiciele różnych supercywilizacji, zawiązując imperium galaktyczne albo nawet międzygalaktyczne, staraliby się na przykład stworzyć tunel czasoprzestrzenny, przekonani o tym, że to właśnie to on prowadziłby do wyjścia z symulacji. Te wszystkie scenariusze zakładają jednak empatię architektów. Niewykluczone, że architekci, tworząc symulację, w ogóle nie byliby zainteresowani wyciąganiem symulowanych istot do ich rzeczywistości, a my w żaden sposób nie moglibyśmy opuścić symulacji. Ewentualne wyjście z symulacji skłania nas jednak do wielu rozważań. Czy gdyby każdy z nas dostał wybór opuszczenia symulacji, to czy aby na pewno mielibyśmy odwagę, aby się na to zdecydować? Czy ruszylibyśmy w nieznane, nie wiedząc czego się spodziewać i nie wiedząc, jak wygląda i funkcjonuje wszechświat matka? Czy może jednak wybralibyśmy pozostanie w tym, co tak dobrze znamy, nawet mając na uwadze to, że jest to wyłącznie symulacja? Czy gdybyśmy to my mogli stworzyć własną symulację, to czy umożliwilibyśmy ucieczkę tym symulowanym istotom? Czy tworzenie inteligentnych istot w symulacji i zostawianie ich na pastwę losu jest w ogóle moralne? A może niemoralne byłoby osądzanie architektów, którzy w ogóle umożliwili nam życie? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.